Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o zegarkach, które lubię, a bardzo lubię zegarki prostokątne. Muszę powiedzieć, że charakterystyczny kształt zegarka, czy jest to kwadrat, czy jest to prostokąt, jest takim jednym z moich ulubionych, powiedzmy, kształtów, jeżeli chodzi o zegarki, które bardzo cenię i wiele lat się nimi zajmuję. Muszę przyznać, że oglądając jakieś filmy czy stare fotografie, bardzo często zwracam uwagę na to, czy zegarek jest okrągły, czy prostokątny. Bardzo miło mi jest teraz spojrzeć na pana operatora, który ma przy sobie zegarek prostokątny, ponieważ no, jest to taki, mówię, taki wyróżnik, na który się zwraca uwagi. Są ludzie, którzy na przykład mówią, są zegarki prostokątne i inne. Co jest jeszcze ciekawe w starszych zegarkach prostokątnych, to to, że niektóre miały okrągłe mechanizmy wmontowane w prostokątne obudowy. Ale najcenniejsze są zegarki, gdzie właśnie mechanizm jest też prostokątny. Ja też czasami się zastanawiam, czy nieduży zegarek prostokątny jest zegarkiem damskim, czy jest zegarkiem męskim, ponieważ nie wszyscy mają grube przeguby i mogą nosić bardzo duże zegarki. Ja bardzo często te współczesne pasówki, które też bardzo lubię, nie mogę założyć na rękę, ponieważ mój przegub nie jest zbyt szeroki. No, tak troszeczkę podchodziłem z rezerwą, ale się już przyzwyczaiłem do tego, że na te niektóre zegarki się mówi unisex, czyli nie jest to ani damski, ani męski zegarek, tylko w tym momencie dla wszystkich, bo tak sobie to tłumaczę. Tutaj pozwoliłem sobie na takiej małej tablicy zaprezentować Państwu różne zegarki prostokątne. To jest bardzo ciekawy prostokątny zegarek, na pewno damski, z tak zwanym odczytem godziny digital, czyli mamy dwa okienka, gdzie możemy zobaczyć, która jest godzina. No, bardzo ciekawy też prostokątny, ładny zegarek z czarną tarczą. Jest to bardzo czytelne i bardzo ciekawe. No tutaj zegarek tak zwany kryty. Proszę zobaczyć, jest zegarek kwadratowy. Jak się naciśnie z boku takie dwie dźwignie, to pojawia nam się powiedzmy tarcza i możemy zobaczyć, która to jest godzina. No i właśnie taki zegarek jest jakby ochronny, bo nie uszkodzi się szkiełko, a jednocześnie jest element ozdobny. No tu taki ładny tisocik prostokątny. No nie każdy może nosić zegarki stalowe, srebrne czy niklowe, ponieważ ma bardzo agresywny pot, no to wtedy się pojawiają zegarki lekko cenniejsze, czyli zegarki złote i wtedy ta powierzchnia jest, jakby to powiedzieć, nie reaguje z ciałem użytkownika. Tu taki ardekowski kwadratowy, ładny zegarek. No tutaj też z takimi elementami ozdobnymi. Oczywiście te zegarki mają już trochę lat i nie zawsze są w dobrym stanie, ale ja lubię takie zegarki naturalne, czyli jakby na których widać ząb czasu na nich. No tu na przykład Radziecki zegarek Slawa, wyraźna tak zwana kostka prostokątna. No nie ukrywam, że są duże zegarki też prostokątne. Akurat nie mam obecnie, żeby zaprezentować Państwu, ale to są same koperty z tarczami takich już większych zegarków i w nich albo może być mechanizm okrągły, albo zegarek prostokątny, ale są to już takie zegarki słuszne. No, nie tak dawno dałem do renowacji bardzo ładny zegarek, jest to Cyma Sport, zegarek wodoszczelny, bardzo ładnie się zaprezentujący. Jest on, ma nową, odnowioną tarczę, ma piękne odnowione wskazówki, zakręcany jest na 4 śrubki, żeby był dobry, wodoszczelny, ale muszę powiedzieć, że jak on był taki naturalny, jak jeszcze był przed renowacją, było bardzo trudno zobaczyć, która jest godzina, ale dużo lepiej się prezentował, jakby to powiedzieć, stracił troszeczkę w moich oczach po zrobieniu tych takich tutaj, nazwijmy to, ulepszeń, bo w tym momencie on jest bardziej zbliżony do pierwowzoru, jak kiedyś wyglądał. Oczywiście zegarki lubię też z czarną tarczą. Tu jest zegarek na takiej starej, sprężynkowej bransolecie. Nie wszyscy lubią te bransolety, ponieważ albo wyrywają włoski z ręki, albo niszczą mankiet koszuli. Ale w każdym razie takie zegarki też występowały i są to ciekawe, prostokątne zegarki. No to jest już taki, no, perełka i rarytasik. Proszę zobaczyć, oryginalne opakowanie Helvetia. W środku piękny zegarek, który też jest tutaj i opisany, i można zobaczyć, jak się ładnie prezentuje. Jest w bardzo ładnym stanie. No a dla mnie jest on o tyle najcenniejszy, że to jest zegarek, który lubiła moja mama i czasami gdzieś jadąc na jakąś podróż, gdzie chciała wyraźnie widzieć, która jest godzina, brała ze sobą ten zegarek. Co prawda nie widać na nim żadnego stopnia zużycia, ale jest to, tak jak zawsze podkreślam, zegarek w oryginalnym pudełku i najlepiej jeszcze jak są dokumenty, czyli jakaś gwarancja, czy dokumenty zakupu są bardzo cenne dla zbieraczy i kolekcjonerów, także jest to dla mnie zegarek bardzo, bardzo bliski. No muszę powiedzieć, że sam lubię zegarki prostokątne. Mam zegarek prostokątny na ręce, który jest bardzo, bardzo ciekawy i zaraz Państwu o nim trochę opowiem. Stałem się posiadaczem jego w formie jakichś tam wymian kolekcjonerskich. Jest to zegarek firmy jednej z najbardziej cenionych przeze mnie, czyli firma Longines. Pokazuje oczywiście godzinę. Czy on jest unisex, to trudno powiedzieć, no ale w każdym razie nie jest ani bardzo mały, ale też nie jest duży, a na mojej ręce się całkiem dobrze prezentuje. Ma sekundnik, czyli to, co lubię, bo zegarki, które nie mają sekundnika, zawsze mówię, nie widzę, czy ten zegarek chodzi, a jak się sekundnik przesuwa, to wiem, że zegarek chodzi. I tu jest też zegarek, ma napisaną oczywiście firmę, ma napisany numer, ale co jest ciekawe, to jest zegarek, który wygląda jak srebrny zegarek, ale to jest zegarek w platynie. A żeby platyna Czysta jest stosunkowo mało taka trwała i powiedzmy miękka, to jest dodane 10% irydu, przez to ten stop jest bardzo, bardzo trwały i ludzie, którzy właśnie mają bardzo agresywne poty i jakaś alergia się robi czasami od zegarka, a żeby nie było, że noszą złoty zegarek, to bardzo często nosili zegarki z platyny albo nosili zegarki z białego złota, ponieważ to tak transparentnie nie wygląda. Tak jak tutaj, proszę zobaczyć, te zegarki są do siebie bardzo, bardzo podobne. Są to zegarki prawie z jednego czasu. Ten zegarek Longines jest z 1934 roku, czyli jest stosunkowo wczesnym zegarkiem. Ten zegarek, tak jak wspomniałem, jest w złocie, ale mnie się właśnie bardziej podoba ten biały. No a najcenniejsze jest dla mnie to, że jest to firmy Longines, bo jest to dla mnie jedna z bardziej wiodących firm, niedocenianych obecnie na rynku. Także oglądając stare filmy, oglądając różne programy, zwróćcie uwagę, jaki kto ma zegarek na ręce. Ja zwracam uwagę, czy ktoś ma taki właśnie klasyczny, prostokątny, czy powiedzmy inny. No, muszę powiedzieć też znowu anegdotę trochę rodzinną, ponieważ bardzo się często mówi, że wiele zegarków z terenu Polski zniknęło w 1945 roku, bo Rosjanie, którzy nas wyzwalali, to bardzo często na pamiątkę z Polski brali sobie rowery i zegarki. No a akurat mojego tatę świętej pamięci spotkała taka historia, że będąc w czasie okupacji w Warszawie, będąc gdzieś zatrzymany przez niemiecki patrol, no właśnie któryś z żołnierzy niemieckich zauważył, że tata ma ładny, prostokątny zegarek firmy Schaffhausen na ręce i wtedy stracił ten zegarek. Także nie tylko Rosjanie brali zegarki, Niemcy również brali zegarki i dzisiaj się to również ujawnia w ten sposób, ponieważ bardzo wielu Niemców po II wojnie światowej wyemigrowało do Ameryki Południowej. I tacy rasowi handlarze, którzy z dużymi pieniędzmi szukają dobrych, starych zegarków, właśnie jeżdżą do Argentyny, do Ameryki Południowej, bo tam, że tak powiem, po Niemcach zostają całkiem dobre przedwojenne zegarki. Także zwracajcie Państwo uwagę na prostokątne zegarki, ponieważ jest to taki ciekawy trend w designerstwie zegarmistrzowskim. Dziękuję.